Ludzie dosłownie z głodu wariowali. Urkowie, czyli przestępcy kryminalni, weterani gułagów. Tak wymęczeni, tak zdesperowani, że byli w stanie posunąć się do tego, żeby zjeść. Wyobraź sobie, że jesteś handlarzem, albo urzędnikiem starego systemu, albo bardziej majętnym chłopem, a więc kułakiem, posiadasz własne gospodarstwo, własną ziemię. W pewnym momencie uciekasz ze wsi do miasta, bo przez kolektywizację twoje dzieci nie mają co jeść. Szukasz pracy. Trafiasz do łagru na długie lata, gdzie modlisz się o szybką śmierć, co w twoim kraju jest możliwe, bo dla władzy jesteś problemem. Ale nie musisz być kułakiem, żeby stracić wolność. Wystarczy, że pójdziesz po chleb w Leningradzie i funkcjonariusze złapią cię pod byle pretekstem. Trafiasz na wyspę Nazino, gdzie staniesz przed dylematem. Czy tak jak inni współtowarzysze niedoli, stanę się ludożercą? Dzisiaj, drodzy widzowie, opowiemy wam o wyspie Nazino, o stalinowskim pomyśle kolektywizacji i o szalonym pomyśle kolonizacji Syberii. Za mną czołg Józef Stalin dwa, bo dzisiaj opowiemy wam o tym, jak Stalin niemalże czołgiem rozjeżdżał rolnictwo i bogatych chłopów w Związku Radzieckim. Zapraszamy na kolejną historyczną wyprawę. Koniecznie zajrzyj do naszej księgarni. Znajdziesz tam takie książki jak Mity o Hitlerze, Niusia z listy Schindlera, Komando śmierci Tomasza Bonka czy Lekarze od zabijania Joanny Lamparskiej. Możesz też kupić kubek, bluzę lub koszulkę z logiem kanału. Link do naszego sklepu znajdziesz w opisie pod filmem.
Stare łotry myślą, że słowami nakarmią miliony głodującego proletariatu Rosji. Spodziewają się, że słowami zaspokoją zubożałe i udręczone, wielomilionowe masy chłopskie. Obietnicami chcą zagłuszyć płacz osieroconych rodzin, ofiar wojny. Nikczemni. Rząd, który za złupione z nas podatki płaci pensje naszym siepaczom, który na wszelkie sposoby popiera obszarników i przedsiębiorców w ich codziennej walce przeciw nam, który zdeptał i sponiewierał to, co mamy najświętszego, naszą ludzką godność.
Czy nie macie wrażenia, że Stalin, wypowiadając te słowa w kontekście caratu, nie mówił o swoich własnych rządach? No bo przecież jeśli ktoś naprawdę zagłodził Rosję, to Stalin. Jeśli ktoś deptał ludzką godność, to car i bolszewicy jedynie spacerkiem przeszli się po swoich obywatelach, podczas gdy rządy Stalina i jego ludzi przygniatały swoich obywateli permanentnie wielką stopą olbrzyma.
Końcem lat dwudziestych wieku dwudziestego na łamach radzieckiej gazety o jakże wymownej nazwie Prawda pojawia się ogłoszenie Józefa Stalina w kontekście bardziej majętnych chłopów, a więc kułaków, po którym ci dosłownie zamierają w strachu. Partia bolszewicka jest gotowa do wyeliminowania bogatych chłopów, grzmiał Stalin w radzieckiej prasie. Końcem lat dwudziestych wieku dwudziestego powstają kołchozy. Stalin dąży do szybkiego uprzemysłowienia kraju kosztem właśnie bogatych chłopów, którzy mieli wypracowywać na rzecz socjalistycznego państwa tak zwane normy, a więc oddawać państwu to, co wyprodukowała ich ziemia. Problem polegał na tym, że norm nie zmniejszano nawet w sytuacji, w której ziemia nie wydała odpowiedniej ilości plonów, a to w połączeniu z kołchozami dla kułaków, a więc bogatych chłopów, oznaczało wyrok śmierci. Ci przed kolektywizacją zaczęli uciekać do miast, które stopniowo zaczęły się przeludniać. Masowe aresztowania, masowe wywózki całych rodzin tak zwanych kułaków, wywózki na Syberię, gdzie kułacy z całymi rodzinami mieli w myśl komunistycznej doktryny odpracowywać swoje winy i w pocie czoła harować na rzecz socjalistycznego, komunistycznego państwa i komunistycznej, kolektywistycznej rewolucji. Funkcjonariusze O G P U na wespół z Armią Czerwoną zaczęli aresztować ludzi w przeludnianych miastach. Stalin postanowił rozwiązać ich problem w iście swoim stylu. Mało tego, musicie wiedzieć, że kolektywizacja doprowadziła do całkowitego załamania się ukraińskiego rolnictwa, a to z kolei w efekcie doprowadziło do wielkiego głodu, ale ten temat zostawimy sobie na zupełnie inny odcinek.
W sprawozdaniu dla Jeżowa napisz, że Pan Bóg istnieje. Od towarzysza Stalina za wierną służbę zasłużyłem na wdzięczność. Od Boga na surową karę za to, że setki razy naruszyłem jego przykazania. Spojrzyj, gdzie teraz jestem i sam wyciągnij wnioski. Czy Bóg istnieje?
Usłyszeliście przed chwilą słowa niejakiego Gienricha Jagody, zastępcy szefa O G P U, a więc Państwowego Zarządu Politycznego. Mówiąc prostszym językiem, była to po prostu policja polityczna. Decyzje Gienricha Jagody doprowadziły do grobu miliony niewinnych ludzi, ale co ciekawe, początkowo był on przeciwnikiem stalinowskiej kolektywizacji. Ale chyba tylko krowa, a już na pewno komunista, nie zmienia zdania.
Jagoda tworzył łagry i systemy wokół nich. W jego szalonej, czerwonej głowie pojawił się w pewnym momencie pomysł na kolonizację zachodniej Syberii. W praktyce miałoby to polegać na tym, że na odludne tereny mieli być wysyłani, wysiedlani ludzie, którzy tam na Syberii, na odludziach zaczną nagle pracować, wybudują domy, doprowadzą drogi, zaczną uprawiać ziemię i w myśl stalinowskiej rewolucji przemysłowej zaczną tam żyć jako pionierzy, kolonizatorzy. Jednym słowem, szaleństwo. No bo skąd wziąć tych wszystkich ludzi? Ano z przeludnianych radzieckich miast. W trzydziestym drugim roku ruszają masowe aresztowania kułaków, ludzi, którzy uciekli ze wsi do miast właśnie. Aresztuje się dosłownie całe rodziny. Problem polegał na tym, że aresztowania nie dotknęły tylko i wyłącznie kułaków i ich rodziny. Wystarczyło, że wyszedłeś na miasto i przypadkowo natknąłeś się na funkcjonariusza albo żołnierza Armii Czerwonej, albo nie miałeś przy sobie odpowiedniego dokumentu i trafiałeś na Syberię. Być może zapytacie w komentarzach, dlaczego aresztowano Bogu ducha winnych ludzi, a nie tych, którzy faktycznie kułakami byli, bądź z kułactwem tak zwanym byli w jakikolwiek sposób powiązani. Odpowiedź jest bardzo prosta. W komunizmie, w stalinowskiej Rosji wszystko, podkreślam wszystko, musiało działać według norm. I tak jak w przypadku oddawania kontyngentów, tak w przypadku aresztowania ludzi musiano spełniać normy. Policja, wojsko, urzędnicy dostali jasny prykaz aresztować i wywieźć tyle i tyle. Koniec, nie ma dyskusji. Ale byli tacy, jak właśnie Gienrich Jagoda, którzy, którzy chcieli te normy przekraczać, aresztować więcej, szybciej, żeby zabłysnąć w oczach komunistycznej wierchuszki. Nikt, podkreślam, nikt nie weryfikował ludzi wywożonych na Syberię. Ci aresztowani stanowili takie zagrożenie dla Związku Radzieckiego, jak, nie wiem, ja dla Mike'a Tysona. Jagoda myślał, gdzie by tu ich wszystkich upchać, gdzie stworzyć nowe obozy, gdzie znaleźć miejsce dla nowych radzieckich kolonizatorów. I co ciekawe, ten arcyzbrodniarz sam padł ofiarą systemu, w którym się obracał, bo kilka lat po kolektywizacji w roku trzydziestym ósmym on, jego rodzice, żona i siostra zostali rozstrzelani za przemyt, kradzież diamentów i wiele jeszcze innych rzeczy, ale to temat na osobny odcinek. Bardziej jednak niż nad losem Jagody, terrorysty i czerwonego zbrodniarza, ubolewałbym nad losem szesnastoletniego Nikołaja Kurtiukowa, o którym w jednym z wywiadów wspominał Nicolas Werth, autor książki o jakże wymownym tytule Wyspa Kanibali tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy – Deportacje i śmierć na Syberii.
Kto będzie pamiętał o tej całej hołocie za dziesięć czy dwadzieścia lat? Kto dziś pamięta imiona bojarów, których pozbył się Iwan Groźny? Nikt. Ludzie muszą wiedzieć, że pozbył się wszystkich swoich wrogów. W końcu wszyscy dostali to, na co zasłużyli. Iwan zabił za mało bojarów. Powinien zabić ich wszystkich, żeby stworzyć silne państwo.
Szesnastoletni chłopiec, Nikołaj, wracał z Władywostoku pociągiem do Moskwy. Był w odwiedzinach u swojego ojczyma. Na postoju na dworcu kolejowym wysiadł, żeby skombinować wrzątek. Chłopiec chciał zaparzyć sobie herbatę. Pech chciał, że na innej linii kolejowej stał pociąg z wysiedleńcami, ludźmi, którzy jechali na Syberię.
Поезд повезет опытный машинист, депутат Московского совета товарищ Пучков.
Do chłopca podeszli żołnierze i nie mówiąc absolutnie nic, wpakowali go do pociągu wraz z wysiedleńcami. Nikolas Wert opowiedział o jeszcze innej sytuacji. Opowiedział o robotniku, który szykował się wraz ze swoją małżonką, żeby wyjść do teatru. Kobieta się szykowała, a mężczyzna postanowił zejść na dół, żeby puścić przysłowiowego dymka. Na spektakl nigdy nie poszedł. Aresztowało go wojsko. Trafił do pociągu na Sybir razem z matkami, które zostawiały w swoich domach niemowlaki bez opieki. Ale kogo by to obchodziło? Ważne było dobro kolektywu.
Złapali ją, przywiązali do topoli, obcięli jej piersi, uda, wszystko, co da się zjeść. Wszystko, wszystko. Byli głodni, każdy musi jeść. Wykrwawiła się, umarła. Takie rzeczy się zdarzały. Jak się szło po wyspie, to się widziało mięso zawinięte w szmaty. Mięso człowieka, którego pokroili.
Te słowa wypowiedziała Tajsa Michajłowna, której relacje możecie też usłyszeć w bardzo dobrym francuskim dokumencie o tytule Wyspa Kanibali, który polecam. Wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku na syberyjską wyspę Nazino położoną na rzece Ob przypływa ponad sześć tysięcy ludzi porwanych w łapankach. Głównie byli to przybysze z Moskwy i Leningradu. Ponad sześć tysięcy ludzi. Starcy, kobiety, dzieci, niedołężni. Wyrzucono ich na odległej, odsuniętej od świata wyspie, gdzie mieli poradzić sobie sami. Problem polegał na tym, że komunistyczna władza, która lobbowała za pomysłem kolonizacji tych terenów, nie przygotowała żadnej infrastruktury obozowej. Mało tego, nie przygotowano też personelu, który mógłby tych ludzi przyjąć. Odnotowano przypłynięcie starca, który miał sto dziesięć lat. Tacy ludzie, niewiele młodsi od niego oraz niemowlęcia, z góry były skazane na śmierć. Komunistyczna władza liczyła, że ci ludzie wybudują sobie ziemianki. Kolejny problem polegał na tym, że władza dla tych skazańców nie przygotowała nawet narzędzi, którymi te ziemianki mogli wybudować.
Już w transporcie, podczas długiej podróży, dochodziło do strasznych rzeczy. Ludzie dosłownie z głodu wariowali, odchodzili od zmysłów, walczyli o przetrwanie. Dochodziło do bujek, morderstw, szarpanin, a strażnicy rozdzielali jedynie mąkę pomiędzy skazańców, a ci nabierali ją do butów, kapeluszy, czasem składając ręce. To było wszystko, co otrzymali od komunistycznej władzy. Głód był tak potężny, że ludzie, chcąc zaspokoić jego uczucie, nabierali wodę z rzeki, mieszali ją z mąką i połykali. To szerzyło choroby. Ale chyba najgorsze jest to, że wraz ze skazańcami w grupie tych ludzi byli tak zwani urkowie, czyli przestępcy kryminalni, weterani gułagów. Ci na wyspie założyli gangi, które, wyobraźcie sobie, kontrolowały dystrybucję mąki, ale to nie wszystko. We francuskim dokumencie Wyspa Kanibali jest pokazane, w jaki sposób wypatrywali swoje ofiary ludzi, którzy na przykład mieli złote zęby i chyba nie muszę wam tłumaczyć, co z nimi się działo.
Mieć niezachwianą pewność, że się jest na wyspie bezludnej, bez widoku ratunku i wybawienia, oto co można nazwać męką. Ale płynąć ku niej resztkami sił, walczyć z zalewającą oczy falą, łapać ściśniętymi z bólu płucami powietrze, czuć przyspieszone bicie serca, natężać wszystkie mięśnie rąk i nóg, zbliżać się, zbliżać. Oto jest wszystko, dlaczego warto jeszcze ciągle żyć.
Skazańcy na wyspie Nazino, żeby zjeść, musieli sobie radzić, a więc musieli oddawać urkom to, co mieli przy sobie, w zamian za trochę mąki. A co przy sobie mieli? Głównie odzież, bo wysiedlono ich bez niczego. Ci ludzie bardzo często nie mieli okazji wziąć ze sobą majątku, a, i co bardzo ważne, ich rodziny nie były informowane o tym, że ci zostali wywiezieni. I pewnie zapytacie w komentarzach, dlaczego tym ludziom nie dystrybuowano żywności. Czy planem było ich zagłodzenie? Po części tak, ale kolejnym powodem tego, dlaczego żywność na wyspę Nazino nie docierała, było to, w jak wielkich oparach absurdu kręciło się całe państwo Józefa Stalina. Otóż wyobraźcie sobie, że radziecka firma Gospar zajmująca się transportem rzecznym nie dysponowała olejem do swoich łodzi, przez co nie było możliwym dostarczać tym ludziom jedzenia. Wcześniej usłyszeliście relację Michajłownej, która powiedziała, że na wyspie Nazino dochodziło do aktów ludożerstwa. To właśnie nieliczna miejscowa ludność nazwała tą wyspę wyspą kanibali. I niestety, felczerzy, którzy dotarli na wyspę i oględziny zwłok potwierdziły, że do takich aktów dochodziło. Ludzie byli tak głodni, tak wymęczeni, tak zdesperowani, że byli w stanie posunąć się do tego, żeby zjeść drugiego człowieka.
Kilku kanibali złapano nawet na gorącym uczynku, ale jak zapewne wiecie, to nie jedyny przypadek w Związku Radzieckim, gdzie dochodziło do aktów ludożerstwa. Przecież na głodzonej na śmierć Ukrainie do takich przypadków dochodziło masowo. Pewnie zastanawiacie się też, jak traktowali skazańców strażnicy i czy zdarzały się ucieczki z wyspy kanibali. Nie ma sensu, żebyśmy przytaczali wam wszystkie makabryczne opisy tego, w jaki sposób strażnicy obchodzili się ze skazańcami. Ale musicie wiedzieć, że tylko pojedyncze przypadki, bardzo nieliczni z nich, zachowali względem drugiego człowieka jakiekolwiek resztki człowieczeństwa. Oczywiście, że ludzie próbowali uciekać. Próbowali budować bardzo prymitywne tratwy i przepłynąć wody, ale to zazwyczaj kończyło się albo utonięciem, albo rozstrzeliwaniem. Strażnicy strzelali, bo mieli taki kaprys. Żartowali między sobą, że wypasają tych ludzi na wyspie, traktując ich dosłownie, albo nawet gorzej, jak zwierzęta. W przeciągu kilku tygodni, drodzy widzowie, kilku tygodni zginęła zdecydowana większość ze skazańców na wyspie Nazino. W pewnym momencie pojawił się młody partyjniak, niejaki Wasilij Wieliczkow, który postanowił zainterweniować, dowiedziawszy się o tym, co na wyspie się działo, do samego Józefa Stalina. Napisał do niego list. We francuskim dokumencie Wieliczkow jawi się niemal jak bohater na białym koniu, który wstawił się, pochyliwszy się nad losem Bogu ducha winnych ludzi i postanowił napisać do samego czerwonego wodza. Pewnie wy też pomyślicie, kurczę, dobry, mądry, młody człowiek. Nie. Wieliczkow zainterweniował dlatego, że dowiedział się, że na wyspie Nazino wśród kilku tysięcy skazańców było kilkudziesięciu członków komunistycznej partii i być może dlatego on sam nie podzielił losu tych skazańców, bo sam był komunistą i faktycznie po jego liście została powołana specjalna komisja. A jaki był jej efekt? Efekt był taki, że komendant na wyspie, niejaki Cepkow, został zdymisjonowany. Później on i kilku jego podwładnych trafili na króciutki czas do łagru i wyszli na wolność. To się chłopaki nacierpieli. Jak powiedział Nicolas Werth, takich miejsc jak wyspa Nazino w Związku Radzieckim było bardzo dużo. I musicie pamiętać, że Polacy wywożeni przez lata na Sybir, czy na przykład najbardziej odległe zakątki dzisiejszego Kazachstanu, przeżywali bardzo podobne katusze jak skazańcy na wyspie Kanibali. Ale o losie naszych rodaków na Syberii Jeszcze porozmawiamy na pewno w innym odcinku. Cóż, dziękujemy Wam za kolejną historyczną wyprawę. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał History Hiking. Dziękujemy Wam wszystkim za łapki w górę. Udostępniajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się za tydzień w czwartek o dwudziestej, a w niedzielę o dwudziestej kontrwywiady, czyli wywiady ze, z ostatnimi żyjącymi świadkami przeszłości. Kłaniamy się, dziękujemy, do zobaczenia, cześć.